Rafał Trzaskowski prawie 40%, Nawrocki no już poniżej 20%, Mentzen no 18%, naprawdę świetny wynik. To pokazuje, że trzeba tylko jeździć w kółko te same głupoty gadać, co ludzie chcą słuchać, czyli kłamać, kłamać, kłamać. No Hołownia odbił się i goni. Lewica powinna zapomnieć o wyborach i poprzeć Hołownię. Mieliby wtedy 8% i mogliby ruszyć w pogoń, by być trzecim za Nawrockim. A Nawrocki byłby czwarty. No chyba że Mentzen prawdopodobnie no nie przebije tego szklanego dachu. I dzięki temu w drugiej turze tu nie ma tego sondażu. Trzaskowski ma 60%, a Nawrocki 30%, czyli dwa razy więcej mają Polacy, a ruskie służby w Polsce, czyli Nawrocki, połowę mniej. To też jest przerażający wynik. Zresztą spójrzmy, zobaczmy na ten sondaż w drugiej turze, bo to też jest ciekawe. W międzyczasie Nawrocki, czyli ten idiota, całą podwójną osobowość, okazał się zdrajcą Polski. O, tu mamy te, proszę bardzo, Trzaskowski i Nawrocki, widzicie, przegrywa.